Cześć! Dzisiejsze spotkanie chciałybyśmy poświęcić naszemu własnemu ciału. Czasami patrzymy na swoje ciało z niepewnością, z obawą. Nie czujemy się do końca w nim komfortowo. Ale za każdym razem, kiedy mamy takie myśli, możemy sobie przypomnieć, ile to ciało dla nas znaczy i ile dla nas robi. Twój nos umożliwia wąchanie Ci pysznego jedzenia. Twoje usta pozwalają Ci mówić i śpiewać piękne melodie. Dzięki swojemu ciału biegasz, tańczysz, żyjesz. Twoje nogi zabierają Cię z miejsca do miejsca. Twoje ręce otwierają Ci możliwość wykonywania różnych czynności manualnych. Twoje oczy mają dwa małe migdałki, dzięki którym dostrzegasz całe piękno tego świata. Ale co najważniejsze, masz serce do kochania siebie samego i bycia życzliwym dla innych. Jeżeli Twoje ciało miałoby Ci wysłać teraz wiadomość, to jaka byłaby treść tej wiadomości? Co Twoje ciało chciałoby Ci teraz powiedzieć? Zastanów się i pomyśl o tym, przypominając sobie wciąż, ile ciało dla Ciebie robi.